Witam w naszej kolejnej analizie. Dzisiaj przyglądamy się Janowi trzeciemu Sobieskiemu, opierający się na, no, naprawdę szczegółowym raporcie. Chcemy zrozumieć ten y, fascynujący paradoks, jak jeden z, powiedzmy sobie, najświetniejszych wodzów w naszej historii mógł panować, gdy Rzeczpospolita, no cóż, chyliła się ku upadkowi. To coś więcej niż Wiedeń.
Dobrze, to może zacznijmy od szerszego tła. Wyobraźmy sobie tę Rzeczpospolitą drugiej połowy siedemnastego wieku. Kraj jest, no, wyniszczony. Powstanie Chmielnickiego, potem potop szwedzki. To była katastrofa. Do tego wojny z Moskwą, traktat andruszowski, utrata ziem.
A jednocześnie rosną w siłę sąsiedzi, chociażby Prusy, które uniezależniają się od Polski. To jest ten moment.
I w takim właśnie momencie na scenę wkracza on, Jan Sobieski. I to jest, wiesz, niesamowicie ciekawe, ten kontrast. Z jednej strony mamy władcę o no, spektakularnych sukcesach militarnych, a z drugiej musi działać w systemie politycznym, który, no cóż, pogrąża się w chaosie, w państwie, które traci na znaczeniu. Dzisiaj spróbujemy właśnie zgłębić tę historyczną sprzeczność. Nie tylko biografia, ale to napięcie, geniusz kontra słabość państwa.
Świetnie. No to zacznijmy od korzeni. Sobieski pochodził z bogatej magnaterii, to jasne. Ojciec, Jakub, zadbał o solidne wykształcenie. I ten słynny Grand Tour po Europie, tysiąc sześćset czterdzieści sześć do tysiąc sześćset czterdzieści osiem. Mamy nawet te instrukcje ojca dla synów.
I ta podróż, to jest ważne, to nie była tylko, wiesz, towarzyska wycieczka, jak dla wielu. Dla Jana to była prawdziwa szkoła, strategia, dyplomacja, zobaczył, jak funkcjonują inne państwa, zwłaszcza Francja Ludwika czternastego.
Czyli praktyczna wiedza.
Dokładnie. I to doświadczenie potem zaprocentowało. Chociażby przy budowaniu Ligi Świętej przed Wiedniem. Wiedział, jak rozmawiać z Europą, jakie są mechanizmy.
A potem błyskawiczna kariera wojskowa, potop, wojny kozackie.
Tak, piął się po szczeblach. Chorąży, hetman polny, w końcu hetman wielki koronny. Jego droga do władzy wiodła przez pole bitwy, przez zasługi. To nie było tylko urodzenie. To budowało jego autorytet w oczach szlachty.
I tu dochodzimy do, no, momentu przełomowego Chocim. jedenastego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiąty trzeci. Źródła opisują to jako genialne, olbrzymie zwycięstwo. Liczby robią wrażenie. Z trzydziestu pięciu tysięcy Turków podobno trzydzieści tysięcy poległo lub dostało się do niewoli.
To było coś niesamowitego. I wpływ Chocimia był, no, natychmiastowy. Po pierwsze, propagandowy. Rzeczpospolita potrzebowała takiego sukcesu jak powietrza po dekadach klęsk.
Żeby podnieść morale.
Dokładnie. Polska znowu stała się słynna na całą Europę. Odwrócił się ten wizerunek państwa w totalnym upadku. A po drugie, to była, jak to ujęto, potężna promocja Jana Sobieskiego.
Co bezpośrednio przełożyło się na elekcję.
Tak, rok później, po śmierci Michała Korybuta Wiśniowieckiego, szlachta wybrała właśnie jego, hetmana zwycięzcę. Legitymizował władzę mieczem jako jedyny gwarant bezpieczeństwa przed Turkami.
Okej, zostaje królem i miał ambitne plany, prawda? Wzmocnienie państwa, reformy skarbu, armii, myślał o nowej polityce zagranicznej. Początkowo ten sojusz z Francją, plan bałtycki, odzyskanie Prus książęcych, nawet kosztem jakichś ustępstw wobec Turcji.
Na papierze brzmiało to śmiało, strategicznie, ale, ale te ambicje zderzyły się z twardą rzeczywistością.
Ale.
Panowanie Sobieskiego to czas, kiedy upadek Rzeczypospolitej się nasilał. On odziedziczył państwo w głębokim kryzysie. Chaos wewnętrzny, izolacja, skutki potopu, traktatu Andruszowskiego to wszystko było faktem. Nie mógł od tego uciec.
Czyli próby reform, wzmocnienia władzy centralnej,
Natrafiały na ciągły opór. Sejmy paraliżowane przez liberum veto, opozycja magnacka.
która często grała na własną rękę albo była inspirowana z zewnątrz.
Nierzadko tak. Finansowana przez obce dwory. Wiedeń, Berlin, Moskwę sabotowali jego plany strategiczne. To trochę jak próba sterowania wielkim okrętem, który ma uszkodzony ster, a załoga co chwilę się buntuje.
No właśnie. I to rodzi to kluczowe pytanie, ten paradoks. Genialny wódz w polu,
Ale polityk, powiedzmy, defensywny na arenie wewnętrznej, potrafił wygrać bitwę Chocim, Wiedeń. To były majstersztyki, ale nie był w stanie wygrać tej wojny politycznej. Wojny z własną szlachtą, z magnaterią, która osłabiała państwo od środka.
czyli jego geniusz nie wystarczył, by przezwyciężyć słabość systemu.
Historia zdaje się pokazywać, że niestety nie. Jego panowanie to fascynujące studium przypadku, czy geniusz jednostki może uratować wadliwy system. Tutaj odpowiedź była negatywna.
A potem przychodzi rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci. Sytuacja się zaostrza. Potężna armia osmańska, Kara Mustafa, rusza na Wiedeń. Stolica Habsburgów zagrożona. Kryzys egzystencjalny dla Europy Środkowej.
I Sobieski staje przed dylematem. Historycznie, no, stosunki z Habsburgami były, mm, napięte, a on sam początkowo skłaniał się ku Francji.
Rywalom cesarza.
Dokładnie, ale podjął tę kluczową strategiczną decyzję. Sojusz z cesarzem Leopoldem Pierwszym. W kwietniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego zawiązano Ligę Świętą. I trzeba przyznać, że przekonanie do tego szlachty, tradycyjnie niechętnej Habsburgom, to był spory sukces dyplomatyczny.
A potem ta logistyka.
Szybki przemarsz wojsk polskich przez Karpaty.
Tak, Sobieski osobiście tym dowodził. To pokazuje jego zaangażowanie. A pod Wiedniem, dzięki swojemu autorytetowi zbudowanemu na Chocimiu i innych bitwach, objął naczelne dowództwo nad całą armią sprzymierzonych. Polską, cesarską, niemiecką.
To świadczy o jego pozycji w Europie wtedy.
Niewątpliwie nikt nie kwestionował jego kompetencji jako wodza.
No i wreszcie dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego. Bitwa pod Wiedniem. Chyba jego najbardziej ikoniczny moment.
Absolutnie. Szczytowy moment kariery. I znowu pokazał geniusz taktyczny. Wykorzystał teren, las wiedeński, uderzył z zaskoczenia ze wzgórz Kahlenbergu.
A kulminacja to ta słynna szarża husarii.
Tak, potężne, zdyscyplinowane uderzenie, które w decydującym momencie przełamało tureckie linie. Pogrom armii Kary Mustafy. Wiedeń ocalony, Sobieski zyskuje tytuł Defensor Fidei, obrońca wiary. Ten obraz wrył się w pamięć Europy.
Wydawałoby się triumf totalny. Powinien odwrócić losy Rzeczypospolitej. Ale czy tak się stało?
I tu znowu ten bolesny kontrast. Zestawmy to chronologicznie. Chocim siedemdziesiąt trzy, Elekcja siedemdziesiąt cztery, Wiedeń osiemdziesiąt trzy, pasmo osobistych sukcesów króla. Ale już w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku, zaledwie trzy lata po Wiedniu, podpisujemy traktat Grzymułtowskiego z Moskwą. Pokój wieczny.
Który oznaczał ostateczną utratę Kijowa i Smoleńszczyzny.
Dokładnie. Ogromna porażka polityczna, dowód trwałej słabości państwa, której nawet tak spektakularne zwycięstwo jak Wiedeń nie mogło zatrzymać. Ocalił Wiedeń, ale Rzeczypospolitej w dłuższej perspektywie to nie wzmocniło tak, jakby można oczekiwać.
Porozmawiajmy chwilę o Wilanowie, bo to też ważny element jego dziedzictwa. To nie była e, zwykła podmiejska rezydencja.
Zdecydowanie nie. Wilanów to świadomy program ikonograficzny. To architektoniczna autokreacja króla. Miał budować mit jego potęgi, jego cnót, wzorowane na antycznym Rzymie, takie powiedzmy teatrum regni, teatr władzy.
Ten łaciński napis na frontonie jest kluczowy, prawda? Quod vetus urbs coluit nunc nova villa tenet. Co starożytny Rzym czcił, teraz nowa willa posiada.
To jest niesłychanie śmiałe. Bezpośrednie odwołanie do Translatio Imperii, symboliczne przeniesienie chwały Rzymu do Polski Sobieskiego. Pamiętajmy, on był królem elekcyjnym. Potrzebował silnej legitymizacji, dorównującej monarchom dziedzicznym. Wilanów miał być tym nowym centrum chwały.
Architektura jako narzędzie polityki?
Dokładnie. A cała ta barokowa symbolika. Posągi na Attyce, Jowisz, władza, Mars, waleczność, Apollo, sprawiedliwość.
Ten łuk triumfalny z Herkulesem w galerii. Triumf zdobyty wysiłkiem, heroizmem.
Tak, Sobieski jako nowy Herkules ratujący Europę. Każdy detal był przemyślany.
Ale
Ale znowu ten kontrast.
znowu ten dramatyczny kontrast, o którym mówimy od początku, ta monumentalna, triumfalna symbolika Wilanowa, a obok rzeczywistość polityczna państwa. Państwa pogrążającego się w chaosie, w izolacji. Wilanów jest jak fasada. Idealna, silna monarchia, którą Sobieski chciał stworzyć, o której marzył.
Ale której nie mógł urzeczywistnić.
Właśnie. To napięcie między architektonicznym triumfem a polityczną porażką jest kluczowe dla zrozumienia jego panowania. Pałac jako pomnik aspiracji, ale i świadectwo tej przepaści między wizją a realiami.
No dobrze, a ostatnie lata życia króla. Raport wspomina o wielu problemach zdrowotnych. Otyłość, dna moczanowa, kamica nerkowa, nadciśnienie.
Tak, to był już schyłek fizyczny. Te dolegliwości na pewno wpływały na jego zdolności decyzyjne, na autorytet. Trudno było pewnie prowadzić długie obrady czy kampanie, ale jest też ten, powiedzmy, trudniejszy wątek zdrowotny.
Mianowicie?
No cóż, źródła sugerują, że król prawdopodobnie cierpiał na syfilis. Chorobę dość powszechną wtedy wśród elit, przywleczoną może z Francji, a stosowana wówczas kuracja rtęciowa była niezwykle toksyczna. Jako efekt uboczny, no, poważnie uszkadzała nerki.
Czyli mamy obraz postępującego rozkładu fizycznego.
Tak, dna, otyłość, prawdopodobnie zatrucie rtęcią. U człowieka, który był symbolem siły i heroizmu militarnego. To jest potężny ludzki dramat.
I można to chyba odczytać symbolicznie, prawda? W kontekście Rzeczypospolitej.
Myślę, że tak. Ten fizyczny upadek króla bohatera jako metafora stanu państwa. Mimo triumfu pod Wiedniem było strukturalnie chore, zatrute wewnętrznymi słabościami. Ciało króla jakby odzwierciedlało kondycję Rzeczypospolitej.
Jan trzeci Sobieski zmarł siedemnastego czerwca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Wilanowie. Śmierć monarchy to zawsze trudny moment, a tutaj dodatkowo otwierała kolejne bezkrólewie. Jak wyglądało pożegnanie?
Dość chaotycznie, co też jest symptomatyczne. Pierwszy pogrzeb w Warszawie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym był, jak czytamy, zaskakująco skromny, z niewielkim splendorem.
Co to sugeruje?
Zamieszanie polityczne, brak pieniędzy.
Prawdopodobnie jedno i drugie. Walka frakcji, niepewność, może pustki w skarbcu. Ostatecznie, zgodnie z tradycją, spoczął na Wawelu w Krakowie.
Ale jest jeszcze ta ciekawa historia z sercem króla. Tak, to interesujący szczegół. Serce Jana trzeciego pochowano osobno w kaplicy królewskiej w kościele kapucynów w Warszawie.
Ta praktyka była znana, ale tutaj nabiera dodatkowego znaczenia rozdzielenie szczątków między Wawel, symbol historii i majestatu, a Warszawę, centrum władzy wykonawczej.
Może to symbolizować to wewnętrzne rozdarcie kraju.
Można tak to interpretować. A także, być może, ostateczne niepowodzenie Sobieskiego w zapewnieniu stabilności dynastycznej. Po nim tron znów stał się łupem w grze elekcyjnej.
I przypadł Augustowi drugiemu Mocnemu z dynastii Wettinów.
Tak, rozpoczynając długi okres zależności od obcych dynastii i mocarstw.
Czyli podsumowując naszą analizę źródeł, Jan trzeci Sobieski. Postać na wskroś barokowa, pełna kontrastów, bohater tragiczny. Osiągnął szczyty sławy militarnej, legenda Europy, a jednocześnie panował w czasach upadku państwa, którego nie potrafił zatrzymać.
Dokładnie. Jego osobisty geniusz, charyzma pozwoliły na te spektakularne triumfy. Wiedeń jest najlepszym przykładem. Chwilowo przywróciły blask Rzeczypospolitej. Jednak, jak pokazały materiały, nawet te jego wybitne zdolności nie wystarczyłyby przezwyciężyć ten głęboki, systemowy kryzys. Chaos wewnętrzny, paraliż instytucji, siła sąsiadów, traktat Grzymułtowskiego.
Wielkie zwycięstwa nie ocaliły fundamentów.
Niestety nie. Jego panowanie to taka, no, gorzka lekcja o granicach wpływu jednostki, nawet najwybitniejszej, na losy państwa w strukturalnym kryzysie.
Na koniec może zostawmy taką myśl do rozważenia. Sobieski ze swoją europejską edukacją, Grand Tour, znajomością polityki mocarstw, na ile on sam, nawet u szczytu sławy po Wiedniu, mógł realnie oceniać i przewidywać, dokąd to wszystko zmierza, dokąd zmierza Rzeczpospolita.
To jest frapujące pytanie.
Czy ta świadomość, jeśli ją miał, mogła wpłynąć na kształt Wilanowa? Czy budował pomnik bardziej ideałowi silnej monarchii niż jej, no cóż, smutnej rzeczywistości?
Myślę, że to pytanie pozostaje otwarte i warte zastanowienia.